Dzisiaj takie przeprawy nas czekają. Widać, że ścieżka jest, ale już mocno zarośnięta. Pokrzywy po pas. Co mnie podkusiło, żeby tu przyjechać, to nie wiem. Mamy okonka małego, czyli rzeka nie pusta. No i mamy coś, dołowiliśmy. Witam na nowym filmie. Dzisiaj przed wami rzeka Kostrzyń i taka okoniowa dłubanina. Dwa lata temu na tej rzece była przyducha i zobaczymy, czy wróciło do niej życie. Także nie przedłużam, oglądamy. Aj, było uderzenie, było. Nie wcięło się niestety. No idziemy stąd. Jeden kontakt tylko był i to z czymś małym, także nie ma co się nastawiać tutaj na stanie nie wiadomo ile. Znowu było uderzenie. Malutkie okonki tutaj są. Nawet widziałem, jak się błysnął. Mamy. A jak się zahaczył tutaj, zobaczcie, o to zielsko. No ale okoń wisi na kiju. Komedia. Mamy okonka małego, czyli rzeka nie pusta. No nie za piękny, oczywiście nie ma co go pokazywać tutaj przesadnie. Taki maluszek, ile on ma? Z osiem, może dziesięć centymetrów. No i oczywiście do wody.
Idziemy sobie właśnie taką pseudo ścieżką i co jakieś dwadzieścia trzydzieści metrów próbujemy obławiać tą rzekę. No ale powiem wam, że łatwo nie jest. No ale tak to wygląda tutaj. Pomimo tego, że wynik dzisiaj jest mega słaby, no to trzeba przyznać, że rzeka jest piękna, także jeśli ktoś właśnie nie jest na wynik nastawiony, to jak najbardziej polecam. Może sobie tutaj próbować coś sensownego złowić, no ale moim zdaniem jest to mega ciężki temat. No i też tak szczerze mówiąc, musiałby już teraz się na to zdecydować, bo tutaj za dwa tygodnie to wszystko zarośnie. Łowienie z brzegów będzie mega, mega uciążliwe, a brodzenie odpada. Także jeśli macie wolny czas, rzeka jest blisko, to korzystajcie. No mój wynik podejrzewam, że bez trudu poprawicie. Trochę bagnisto się zrobiło, muszę się odsunąć od rzeki. No te udeptane ścieżki już dawno za nami. Zobaczcie, jak to wygląda. Tędy do wody nie dojdziemy. Co najwyżej się utopimy. Tej dziczy mam dosyć. Spróbujemy tutaj może najpierw woblerem jakiegoś okonia spod mostu wyciągnąć. No zobaczymy. Siedzi. No, spadł. Może nie tyle spadł, co się wyhaczył. Zobaczcie. Taki okonek. No nie wiem, czy mi to wynagrodziło te przebijanie się przez tą dzicz. No ale siedzi. Do wody. No to co, może trzeciego dołowimy. No i mamy coś, dołowiliśmy. No póki co największy okoń dzisiaj, zobaczcie, na obrotówkę. No okaz to to nie jest, ale trzecia ryba tutaj to już całkiem spoko wynik mi się wydaje. Dwie godziny wędkowania, on ledwo siedzi nawet.
No, zobaczcie, coś takiego. No i tak jak mówię, na dwie godziny trzy okonie, pierwszy raz nad rzeką, no tragedii już nie ma. Niestety jest skarpa, musiałem nim tak rzucić. Przed chwilą urwałem przynętę i to jest chyba dobry moment, żeby na dzisiaj zakończyć wędkowanie. Wynik jaki był, widzieliście. Zgram na pewno jakiś krótki film dla Was z tej wyprawy. No i tyle z mojej strony. I tak jak mówię, sezon się rozkręca, filmów na kanale będzie na pewno coraz więcej. Także do zobaczenia wkrótce.